Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo Pańskie. Kończymy te nasze adwentowe rozważania roratnie. Tydzień temu mówiłem o modlitwie. Mówiłem o tym czasie, który jakże często jest utracony, za którym gonimy, bo bez tego podarowanego Bogu czasu nie ma modlitwy. Trzeba go wykroić, znaleźć i musi to być czas taki bardzo regularny, kiedy stajemy przed Bogiem. Z kolei Oprócz czasu potrzeba także ciszy. Istnieje wiele sposobów, aby tą ciszę gdzieś w sobie zrodzić. Jesteśmy atakowani przez media, przez reklamy. Gdzieś tam w naszych głowach mętlik, chaos. I w tym wszystkim trzeba znaleźć ten czas wyciszenia. Na pewno nie jest to łatwe. Czasem boimy się takich chwil, kiedy chcemy skupić nasze myśli tylko na Bogu. Takim, myślę, przykładem tego, czy tej bojaźni jest czas adoracji. Kiedy mam może godzinę czasu na adorację Najświętszego Sakramentu. Jakże często gdzieś tam kotłuje się w głowie. Co ja z tym czasem zrobię? Przecież to jest za dużo. Nie potrafię skupić się przez parę minut, a co dopiero modlić się przez godzinę. Myślę, że tutaj też potrzeba takiego regularnego momentu wyciszenia się, pozbierania myśli, ułożenia tego wszystkiego w swojej głowie i wołania do Ducha Świętego, aby wypełnił nas sobą. By ta cisza przemieniła się w rozmowę z Bogiem, bo Bóg zawsze mówi w ciszy. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o modlitwę, to także potrzeba modlitwy Słowem Bożym. Istnieje wiele sposobów wchodzenia w relację ze Słowem Bożym. Najważniejsze, by zacząć czytać to lelege. Weź, czytaj. Te słowa usłyszał przypadkowo młody jeszcze nienawrócony święty Augustyn. To obudziło w nim myśl o sięgnięciu po Biblię. Pierwszy krok. Weź i czytaj. Potem już będzie łatwiej, kiedy to będzie drugi, trzeci, dziesiąty raz. Ale by gdzieś tam w sobie też wyrobić ten nawyk, żeby wziąć Biblię i czytać. I ostatni moment.
Wiara, sami wiemy, bez uczynków jest martwa. Spotkanie z Jezusem zawsze dokonuje się na dwóch nierozerwalnie związanych ze sobą poziomach. Obok modlitwy pojawia się miłość do drugiej osoby. Święty Paweł w liście do Tesaloniczan nazywa to spotęgowaniem miłości. Taki impuls otrzymujemy już w pierwszą niedzielę Adwentu, w modlitwie kolekty, gdy cały Kościół prosi, abyśmy przez dobre uczynki przygotowali się na spotkanie przychodzącego Chrystusa. Najbardziej niezwykłe i wzniosłe teorie o miłości chrześcijańskiej przede wszystkim domagają się zejścia na ziemię. Ze wszystkich kleryków najdłużej przebywałem w kaplicy seminaryjnej. Bronił się młody mężczyzna, poproszony o opuszczenie pewnego seminarium duchownego. Widzisz, odpowiedział rektor, problem polega na tym, że z twojego siedzenia nic dobrego nie wynikło. W ogóle się to nie przełożyło na sposób traktowania innych ludzi. Właśnie, wiara bez uczynków jest martwa. Też czasami trzeba sobie zadać pytanie, czy modlitwa ma potem ujście w miłości do drugiego człowieka, takiej zwyczajnej, codziennej, bez jakiegoś blichtru. Na zakończenie chciałbym taki króciutki temat podjąć. Pisze o tym ksiądz Szymik w swoim nowym wyborze wierszy pod tytułem Ogród. Kończy to takim epilogiem. Zastanawia się, czy pandemia, którą przeżywamy, jest karą za grzechy, czy czymś innym. Podejmuję tutaj różne takie tezy, z którymi się spotykamy na co dzień. Kara, zemsta. Czy to czegoś nas uczy? I sięga tutaj w odpowiedzi do kardynała Ratzingera, papieża Benedykta, który tak pisze.
Apokalipsa mówi ostatecznie o tym, że ludzka historia mimo wszelkich okropności nie zatonie w nocy samozagłady. Bóg nie pozwoli jej wyrwać ze swoich rąk. Boże sądy, wielkie cierpienia, w które ludzkość się zanurza, nie są zagładą, lecz służą ratowaniu ludzkości. Również w czasie po Auschwitz, po tragicznych katastrofach historii, Bóg pozostaje Bogiem. Pozostaje ze swoją niezniszczalną dobrocią dobry. Pozostaje Zbawicielem, w którego rękach niszczące i straszliwe dzieło człowieka zostaje przemienione przez Jego miłość. Człowiek nie jest jedynym aktorem historii i dlatego śmierć nie ma w niej ostatniego słowa. Fakt, że jest tu jeszcze inny działający, pozostaje jedyną mocną i pewną kotwicą nadziei, która jest mocniejsza i bardziej realna niż wszelkie okropności świata. Któż mógłby również dzisiaj nie dostrzec ręki Boga, która chwyta człowieka za najbardziej zewnętrzny rąbek jego furii zniszczenia i jego perwersji i uniemożliwia mu pójść dalej. Myślę, że to właśnie, co przeżywamy, to też pewna lekcja. Tutaj też Bóg rzuca nam właśnie tą kotwicę nadziei, że to On jest wszystkim i wszystko w Nim ma sens. Obyśmy ciągle na Nim budowali nasze życie. Amen.